I co ona robi? Buja się?
Buju, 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 buju. Taniec, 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 taniec. <laughs>
Cześć, witajcie w trzecim dniu Vlogmasa. Ja właśnie przyszłam do kuchni. Jestem jeszcze w piżamie, jestem nieogarnięta, ponieważ wiecie, dopiero niedawno wstaliśmy. Filip dzisiaj się od rana trochę sam pobawił, ja jeszcze miałam możliwość, żeby sobie trochę poleżeć. Czuję się już trochę lepiej, wypiłam sobie jeszcze rano taki właśnie znowu rozgrzewającą saszetkę. Teraz będę robić nam coś do jedzenia. Ja się trochę ogarnęłam, bo musiałam wcześniej wyjść z psem, a teraz wyszłam do sklepu po mięso na obiad, a zaraz idę jeszcze do sklepu takiego, wiecie, do marketu, bo ja w markecie jednak mięsa chyba niekoniecznie, więc idę teraz jeszcze do marketu. No dobrze, jestem już po zakupach, niby miałam kupić mało, ale wiecie, jakieś tam zawsze pierdółki się trafią, a to mąż chciał jakieś batoniki, a to coś tam. No i wyszło mnie ponad 360 zł, także standardowo, niby nic nie ma, bo to tylko dwie torby i naprawdę to są tylko dwie torby bez mięsa, bez rzeczy tak naprawdę na obiady. No i co? No i tyle kasy poszło. Tak to już teraz jest i nie spodziewam się, <laughs> żeby miało być lepiej. No ale dobra, jadę, bo może mąż już zaczął robić obiad, a że mam tutaj ziemniaki, cebulę i marchewkę, którą musimy dodać do obiadu, no to wiecie, to po prostu lecę, żebyśmy mogli zrobić ten obiad. Ja już właśnie wróciłam z zakupów, jesteśmy w trakcie przygotowania obiadu. Mięsko już jest usmażone, marcheweczka też, teraz próży się cebula. Zaraz będziemy robić sosik i będzie gulasz.
My już jesteśmy po obiedzie. Filip już nie może się doczekać, co jest w jego numerku drugim w kalendarzu, ale zanim pokażę, co jest w jego kalendarzu, chciałam jeszcze zdrapać sobie zdrapkę. Sprawdźmy, co my tutaj mamy. Dzwonek. No niestety nie jest to gwiazdka. Spróbujemy jutro. A teraz lećmy pokazać Filipowi jego drugie okienko. Proszę bardzo.
Otwórz mi ją.
Co ty tam masz?
Wow, to moje coś. Wiecie.
Wyjątkowe są te gwiazdki.
O, dziękuję ci. Dziękuję ci.
Muszą się naładować, tak?
Dzięki, że mi będziesz to pomagasz.
A zaraz zgasimy światełko i sprawdzimy, czy będą się świecić, prawda? Zobacz, już zaczynają się świecić.
<laughs> Bo tylko je tylko je naładować.
Tak, trzeba jeszcze je naładować. Zaświecamy światełko, prawda? Niech się ładują, tak?
No.
A później je przykleimy na ścianę?
Tak. I soczek z pomarańczą.
No, uwaga. Przyklejamy. Podaj mamie następną.
Proszę!
Dziękuję.
Proszę!
O, poczekaj, nie tak szybko.
Proszę!
Dzięki.
<laughs>
Mama będzie coraz wyżej je przyklejała. Dawaj.
Proszę!
O, nie tą stroną, mama, co ty robisz?
Mama, co ty?
O, dzięki.
Proszę! <laughs> Trzeba wiedzieć jakiś tak.
A, musimy więcej przykleić, tak?
No. Gdy się naładują, jedno będzie... Już się ładują, mama, pośpiesz się!
No ładują się, ładują się.
A trzeba już się pospieszyć.
No dobrze.
Nie wiem, się zaczyna świecić. To na pewno. Jak tak zrobię, to cię nie boli, mama. Bój się. To moje ulubione gwiazdeczki na świecie. Mogę sobie jedną rzecz.
Tak, możesz sobie wziąć. Ale troszkę trzeba się sprężyć, bo tak to będziemy tu do końca roku to przyklejać.
Aha, nie dążymy chyba na Mikołaja.
Chyba zdążymy, jak mi będziesz podawał, to zdążymy.
Okej. I to tu będzie czekało na mnie. No tutaj usiądziemy. Jedź się ja. Będzie, ja mogę tutaj też. Tylko gdzie tutaj tak nigdzie. Ja tak, mogę tu.
Trzymaj.
Dzięki. Dziękuję. Idzie.
No to wyżej, wyżej, o.
Ale ja nie dosięgnę.
To tam, gdzie dosięgasz, przyklej.
Super.
Chwila da mi się tutaj pomóc.
I przyklejaj. Wysoko, wysoko. O tak, no.
To? Ale to nie.
Pięknie. Super, no, proszę następną.
Dzięki, do widzenia.
No, tam wysoko spróbuj. Ale skoczyłeś i przykleiłeś, co?
Więcej!
Ale wysoko! Proszę bardzo.
Dzięki. Tak, tam, tak?
Gdzie ona jest? Przykleiła się? Super.
A tu nasz jest domek.
Aha, a Bilko gdzie? Gdzie jest gwiazdka dla Bilka?
O nie!
Nie ma jeszcze gwiazdki dla Bilka?
O, tu jest.
To przyklej dla Bilka. Gdzie będzie dla Bilka?
Tutaj. Koło naszego... Tutaj.
Koło naszego domku?
Tak, i tu są gdzieś nasze rodzice.
Super.
Dzięki! Hua, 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 hua.
Aha, super.
Tak wysoko.
Przyklejaj.
Muszę tak wyżej.
No wiem, podniosę za chwilkę.
Podnieś to już. Ła, ła. Muszę tak wyżej. Wyżej wyżej. Mam.
Ale proszę bardzo.
A się zderzyłem.
No ze ścianą, bo strasznie jesteś prędki.
Pętki. Tu nic ma nie jest kolejna, tatusiu. Tatuś. I moje buty. Tylko ten chodź, tatusiu.
No tak, przykleiłeś, tak?
No właśnie.
Mama ci tam na górze trochę pomogła, ale tu na dole to sam przykleiłeś, tak?
No, a tak gdzie są moje, to sobie dałem radę sam.
Tak, a podobają ci się gwiazdki?
Tak. Właśnie mi długą. <laughs>
A fajne było przyklejanie gwiazdek?
No. Właśnie mi długą.
Jak widzicie, ja właśnie wyszłam z psem na spacer, a przed chwilą żeśmy z Filipem przyklejali te gwiazdki. Bardzo mu się spodobało. Na tyle mu się spodobało, że chciał otworzyć jeszcze jeden prezent, ale no musieliśmy mu jakoś wytłumaczyć, że działa to tak, że otwieramy tylko jedną torebeczkę, czy tam prezencik jednego dnia. No nie był tym zbytnio pocieszony, ale no wiecie, o to chodzi, żeby też wyrabiać w nim ten nawyk umiejętności czekania na kolejny dzień i na to, że tylko jeden pakuneczek, jeden prezencik jest jednego dnia. Filipku, jesteś gotowy?
Tak.
Gasimy światełko, sprawdzamy, czy działają.
Mhm.
Zaczynają świecić. Ja!
Ja nie wiem, tu jeszcze świeci. O, tu. Wow! Huja, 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 udało, udało, udało!
Udało się, tak?
Świecą się.
Świecą się. No dobrze, jak widzieliście, ja już kładłam Filipa spać, zgasiliśmy światło i zadziała się magia. Niestety na filmiku tego zupełnie nie widać, zupełnie nie widać tych świecących gwiazdek, a one faktycznie w rzeczywistości świecą i Filip miał frajdę. Także cieszę się, że okienko mu się spodobało, że w ogóle cała aktywność z tym związana, czyli przylepianie tych gwiazdeczek mu się podobało, że efekt końcowy mu się podoba, no i to, że one się w ogóle świecą, bo już w pewnym momencie zaczęliśmy z mężem się zastanawiać, bo wiecie, one tam no, były tam powiedzmy 5 czy 10 minut na tym świetle i jak gasiliśmy światło, no to niestety nie bardzo się świeciły, a teraz się naprawdę świecą i myślę, że za jakiś czas tam zajrzę, zobaczę, ile czasu w ogóle one się będą świeciły po takim, wiecie, nagrzaniu się, nasłonecznieniu, nie wiem, naświetleniu, o! Ile po takim naświetleniu będą sobie tam działały. A teraz, tak jak Wam obiecałam, wspinam się po kubeczki i pokażę Wam, jakie mam. No i robię sobie świąteczną herbatkę w jakimś kolejnym kubku. No dobrze, tak jak Wam powiedziałam, wskrabałam się po te kubki, odświeżyłam je sobie wszystkie. Jak widzicie, mam ich tylko 6, dużo, niedużo, no wiecie, zależy jak patrzeć. No i może kilka słów o każdym z nich. Ten chyba sobie kupiłam w zeszłym roku w Pepco. Bardzo prosta taka, wiecie, są śnieżynki, jest choinka, bardzo świąteczna. Ten kubeczek dostałam od mojej koleżanki. Naprawdę jest on ładny. Z dziadkami do orzechów. Wiem, że ona je bardzo lubi. O, ten zamówiłam sobie w zeszłym roku. On też jest fajny. On jest zielony, ma takie, wiecie, ni to reniferki, jelonki, a w środku jest czerwony. Czyli bardzo, bardzo świąteczne kolory. I ten sobie zamówiłam na Homli w zeszłym roku, jak już były takie właśnie wyprzedaże świąteczne. Mam też taki uroczy z pingwinkami, słuchajcie, naprawdę mi się bardzo podoba. Mam też taki w różne pierniczki, w różne ciasteczka takie, o, bardzo, bardzo mi się też podoba. Jest to kwintesencja świąt, wiecie, czerwony, pierniczki i tak dalej. I mam jeszcze taki jeden z delikatnym wzorem.
O, ale również z motywem świątecznym, zimowym. Także to są moje wszystkie kubeczki. I teraz sobie właśnie zrobię w którymś z nich herbatkę i może dzisiaj niech będzie to ten z dziadkiem do orzechów, a nawet z dwoma, a właściwie to trzema. Także dzisiaj herbatka w takim oto kubeczku. No dobrze, więc zobaczmy, co jest jako druga. Herbatka nazywa się Ingwer Zitrone, czyli pewnie coś cytrynowego, ale co dokładnie to nie wiem. Czyżby była zielona? Nie wiem, co to jest ingwer. A może imbir? A może imbirowo-cytrynowa? Zaraz zobaczymy. I wiecie, chyba zgadłam, ponieważ po zapachu wydaje mi się, że jest to cytryna i imbir. Tak na 99% jestem pewna, że to cytryna i imbir. Natomiast powiem Wam szczerze, że ja sobie dołożę i cytryny prawdziwej, i imbiru, ponieważ czuję, że potrzebuję właśnie takiego wsparcia. Natomiast sama w sobie herbatka jest smaczna. Może nie robię jakiegoś wielkiego szału, czekam na jakieś takie smaki, których wiecie, no nie było, a może są trochę bardziej świąteczne. Także zobaczymy. Mam nadzieję, że kalendarz się troszkę rozkręci. Na razie jest ok, ale bez szału. No więc czekamy, może jutro coś będzie fajnego. Ja już sobie wypijam moją herbatkę i dostaliśmy dzisiaj rzeczy dla Filipa, więc muszę je sobie przejrzeć, zobaczyć, co tutaj jest. No i w ogóle tak sobie żeśmy z mężem pomyśleli, że wypadałoby się jakoś odwdzięczyć, więc pewnie dla chłopaków, no bo tam dla rodziców wiadomo, ale dla chłopaków, którzy nam to tam oddają, to po prostu stworzymy jakąś paczkę na Mikołaja, wiecie, żeby się tak odwdzięczyć, bo dostajemy od nich dużo rzeczy. Ciuchy są, wiadomo, dla dzieci drogie, także jeżeli mogę coś wykorzystać, to zawsze z tego korzystamy. A jeżeli coś jest na przykład za małe, albo Filip wiem, że w czymś takim nie będzie chodził, to przekazujemy dalej, no bo wiecie, myślę, że to jest taka no, mądra rzecz. Skoro my z tego nie skorzystamy, to warto przekazać dalej. Także ja się tutaj zaraz zabieram za przeglądanie tych rzeczy. Szybko poszło mi z tymi ciuchami, nie było ich może jakoś bardzo dużo, ale wszystkie zostają, dlatego że są takie, z których Filip jeszcze pewnie sobie skorzysta, są w jego rozmiarze. Jest jedna rzecz taka, która Pewnie posłuży mu na wiosnę, także super. Więc myślę, że dzisiaj już do Was nic więcej mówić nie będę. Więc mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną ten dzień. Jeśli tak było, to zostawcie dla mnie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał. I widzimy się już jutro. Pa!